Do tematu dodatkowe osoby. Dodatkowe osoby to osoby, które będą uzupełniały nasze schematy. To osoby takie jak siostra, brat, przyjaciel, dziecko. Naturalnie warto je znać i się ich nauczyć. Powtarzaj za mną. Matka, moeder. Ojciec, vader. Córka, dochter. Syn, zoon. Dziecko, kind. Brat, broer. Siostra, zus. Babcia, oma. Dziadek, opa. Mężczyzna, man. Mąż, mijn man. Kobieta, Frau. Żona, mijn Frau. Moja dziewczyna, mijn vriendin. Przyjaciółka, vriendin. Przyjaciel, vriend. Mój chłopak, mijn vriend.